Cześć, z tej strony Łukasz Lewandowski. Jakiś czas temu nagrałem już filmik o superchargerach Tesli, jak to działa, na czym polega, ale dzisiaj jesteśmy na dość nietypowym superchargerze, nietypowym, ponieważ jest to najnowszy supercharger wersji trzeciej, który teoretycznie ma możliwość ładowania Tesli Model trzy mocą do dwustu pięćdziesięciu kilowatów. Dzisiaj po raz pierwszy jesteśmy na takim superchargerze, no i właśnie chciałem sprawdzić, jak to działa, jak, jaką moc osiągniemy. Mamy dziesięć procent baterii, specjalnie starałem się rozładować baterię jak najniżej, żeby zobaczyć, tak podładować do dziewięćdziesięciu procent i zobaczyć, jak będzie spadała moc i na podstawie tego też zrobimy taką krzywą, taki, taki wykres. Na początek jeszcze może pokażę Wam, jak to wygląda. Generalnie mamy tutaj zupełnie inną e, wtyczkę w porównaniu do e, starych superchargerów, znaczy starych, tych, e, tych, które widzimy na co dzień. E, ta wtyczka wygląda w taki sposób. To jest oczywiście wtyczka C C S. I zobaczcie, jakby zwróćcie uwagę na to, jaki ten kabel jest cienki. Cienki, on teoretycznie powinien być chłodzony cieczą, no bo mamy tutaj już naprawdę dużą moc, a pokażę Wam teraz, jak wyglądają te stare superchargery, bo tutaj nie wszystkie stanowiska są, są najnowsze i zobaczcie, te kable są o wiele grubsze i tutaj właśnie na tych starszych superchargerach mamy dwie wtyczki. Jedna to jest wtyczka C C S, a druga to jest wtyczka typu drugiego dla modelu S i modelu X. Więc tutaj mamy kilka, kilka stanowisk z tym najnowszym superchargerem w wersji trzeciej. No i co? Zobaczmy, jak to działa. Ok, więc bierzemy sobie wtyczkę. Jedną ręką jest dość ciężko, ale ok, poradziłem sobie. Wtykamy w ten sposób. Tutaj już jest komunikacja i zaraz zobaczymy, jak to działa.
Dobrze, słuchajcie, ładowanie dobiega końca. Mamy już osiemdziesiąt dziewięć procent, ładuje się do dziewięćdziesięciu procent. Dam Wam znać ile, e, poniżej napiszę Wam, ile czasu zajęło to ładowanie dokładnie. E, a za mną jeszcze przy okazji chcę Wam pokazać, e, w jakich lokalizacjach, nie zawsze, ale często są postawione superchargery. Mamy tutaj wiele stanowisk, e, Tesla Supercharger, a za mną jest właśnie taka piekarnia, restauracja, e, kawiarnia. Można właśnie sobie zjeść czy napić się kawy. Mm, tam jest mnóstwo, e, jakichś ławek, e, i w środku też jest bardzo dużo miejsca. Generalnie tak to wygląda na superchargerach. Jest toaleta, jest gdzie zjeść i generalnie jest co robić właśnie. Więc, e, tak to wygląda. Mamy dalej osiemdziesiąt dziewięć procent. Em, I podsumowując, bo tak, e, zerkałem sobie co jakiś czas, jaką mocą, e, te Tesla się ładowała. E, I na początku niestety nie mieliśmy, pomimo dosyć niskiego, e, stanu, e, naładowania baterii, nie mieliśmy dwustu pięćdziesięciu kilowatów. Mieliśmy dwieście, dwieście z kawałkiem, dwieście kilka. E, I tak naprawdę, e, to dosyć szybko spadło. E, spadła ta moc poniżej dwustu i szczerze mówiąc właśnie muszę to porównać, bo jakby nigdy nie zwracałem na to uwagi, ale muszę to porównać z wersją drugą, z V dwa Superchargerem, e, który tak naprawdę wydaje mi się, że dłużej utrzymuje wyższą moc ładowania. Tutaj dosyć naprawdę, mm, nie wiem, radykalnie szybko to spadło do poniżej stu kilowatów nawet. Już mieliśmy przy osiemdziesięciu procentach tam z pięćdziesiąt kilka kilowatów, więc bardzo, bardzo mało, jak na jeszcze dwadzieścia procent, e, możliwości naładowania. Więc, e, zobaczę, dam znać, e, generalnie w podsumowaniu, ale nie było jakiegoś wielkiego szału, mimo tego, że mamy dwieście kilowatów, fajnie, ale, ale nie jest to, to jeszcze, e, czego oczekiwaliśmy, żeby to znacząco skróciło czas ładowania na przykład do piętnastu minut. E, tutaj jesteśmy tak naprawdę, naładowaliśmy, e, pięćdziesiąt dziewięć kilowatogodzin w jakieś trzydzieści pięć trzydzieści osiem minut. To by było na tyle. Jeśli film Wam się podobał, to subskrybujcie kanał i do zobaczenia w kolejnych filmach. Na razie.